Fundusze europejskie są dobre. Zapewniają bezpieczeństwo podróżowania. Skąd to wiemy? Po prostu jeździmy po drogach, które powstały dzięki funduszom. Są to m.in. obwodnice Chrzanowa, Olkusza, Gdowa, Wojnicza, Skawiny, Podegrodzia, Dobczyc, Oświęcimia, Skały czy Miechowa. W ciągu najbliższych lat aż 27 małopolskich miejscowości będzie miało swoje obwodnice. Każda nowa droga to zadowoleni kierowcy i pasażerowie, którzy szybko i bezpiecznie docierają do celu. A mieszkańcy małopolskich miejscowości mogą nareszcie cieszyć się spokojem. Ale to nie wszystko. Po drogach Małopolski jeździ już prawie 400 nowoczesnych, ekologicznych i bezpiecznych autobusów. A będzie ich jeszcze więcej. Chcesz wiedzieć więcej? Zajrzyj na stronę www.fundusze.malopolska.pl. Strona internetowa jest dostosowana do potrzeb osób niewidomych i słabowidzących. Fundusze europejskie są dobre. Zapewniają bezpieczeństwo podróżowania. Projekt współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego.